Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taki gruby odcinek za dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jest to wkład z wygranej, którą właśnie wygrałem na kanale Niula ze Szczecina, ze Szczecina, ze Szczecina, przepraszam. Niula ze Szczecina. Serdecznie Was zapraszam na ten kanał, kto nie zna. Aniu, serdecznie Ci dziękuję za, za to, że mogłem wziąć udział w konkursie. No to była właśnie konkurs na paczki ekstra linie. Ja wykupiłem tylko jedną taką ekstra linię w dawanej paczce, no i miałem pięćdziesiąt złotych razem z Monisią Drapie. Było losowanie, no i wygrałem jedną zdrapkę. Tak samo miałem u, u Asi z kanału La Fable. Też jedną zdrapkę wykupiłem i wygrałem, tylko tam wygrałem pięćdziesiąt złotych, a tutaj nagrodą była połowa wartości tej paczki danej. I wyszło dziewięćdziesiąt pięć złotych. I Ani od razu napisałem, że chcę właśnie ten przelewik i że zainwestuję właśnie w krzyżówki. Tak, na pewno w krzyżówki, te wielkie. Ania mi zaproponowała właśnie krzyżówki, żeby trzy kupić z numerem siódmym. No chciałem też tak zrobić, ale niestety nie udało mi się. Chyba wszyscy wykupili siódemki po live'ie u Kingi i Łukasza. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Byłem w pięciu nawet kolekturach, wiecie, dzień po dniu, szukałem, tak szukałem. Nie znalazłem żadnej siódemki, no to jest po prostu szok. I co zrobiłem? No w końcu w jednej kolekturze kupiłem inne numerki, bo no nie chciałem przedłużać, tak? Kupiłem trójkę, czwórkę i dziewiątkę. Na takie numerki postawiłem. Już nie kombinowałem, co będzie, to będzie. Trudno. Żadnego wkładu tutaj nie mam. Co wpadnie, to jest mój plus. No i dodatkowo za te pięć złotych kupiłem sobie ekstra pensję z numerem piątym. Naddrapałem już krzyżówki. Powiem, no żadnego pewniaka nie ma, więc albo będzie coś jeszcze tutaj, albo, albo nic. No mam nadzieję, że coś wpadnie. Zaczynamy od tej zdrapki ekstra pensja. Aniu, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję serdecznie, że mogłem wziąć udział w Twoim konkursie. Fajnie, że udało mi się u Ciebie wygrać, super. To jest wkład właśnie z Twojego konkursu. Trzymaj mocno kciuki, żeby udało się pomnożyć. Ekstra pensja. Wygrywające liczby dziewiętnaście, jedenaście, trzydzieści jeden i trzynaście. A mamy trzydzieści dwa, no piękny bok. dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, piętnaście, trzy, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, oj, chyba nic nie będzie, dziewięć, siedemnaście i osiem. No niestety, zaliczyliśmy pierwszego pustaka na dzisiaj. Dokładnie. Nie, nie ma co się przejmować, to w zasadzie nie jest mój wkład, to jest wygrana, więc albo coś będzie, albo nie. Zaczynamy od trójeczki. Wielka krzyżówka, naddrapane. O, tutaj w ogóle nie widzę żadnego słowa. Chociaż nie, jest tutaj jedno słowo rok w tej zielonej. No, bez szału na razie. Kolejno J i Y. W bonusie jest J? Jest. Jest J. Mamy J, mamy Y. Postaram się szybko to zrobić, bezboleśnie dla Was. Dobra. Oczywiście jak coś pominąłem, to przepraszam. No, ciężko coś nie pominąć. W moim przypadku tym bardziej. J, Y. Dobrze, że są kontrolne. G oraz M w bonusie. Nie ma. Szukamy w różowej. G i M. Miło by było, gdyby chociażby jedna się zwróciła. To będzie na kolejny odcinek do mnożenia. Dobra. No, u. O, mamy drugie słowo brom. Kingi Łukasza, no wow. Ten live, no przepiękny. Takie właśnie odcinki chce się oglądać, no ale lotto nam nie daje tak za dużo możliwości na takie wygrane. Dlatego no postanowiłem postawić na tą zdrapeczkę. Może coś będzie. Mamy trzecie słowo B M W. No jeszcze dwa słowa w tej zielonej. Będzie wygrana. Kolejno jest Z i L. W bonusie jest L. No. Dobra. Z i L szukamy. Ciekawe, czy jakiś bonus będzie. No, a raczej już nie dadzą, bo by za dużo było chyba. Dobra, idziemy do zielonej teraz. Dokładnie, a to by za dużo dało.
Ale na U bym się nie pogniewał, bo na pewno by był bonus, gdyby dali U. Poproszę U. A dali T oraz P. Czy to coś nam daje w bonusie? Nie. A w tej różowej też chyba nie za bardzo. Dobra, idziemy do zielonej. O, tutaj mamy czwarte słowo tym. No, fajnie. Fajnie, fajnie. Tu było M. Ok, idziemy. Ostatnia na dzisiaj, znaczy na dzisiaj w tej krzyżówce jest D. No, czy T D coś daje? Mamy tutaj D. Czyżby tutaj w ogóle w różowej nie było słowa? Aż dziwne. Dobra. I teraz ta zielona. T D coś da? Chyba nie. Niestety zabrakło. To było Z. Było I. Tak szukam, a może, może nóż widelec coś będzie. No ale nie widzę. Zobaczymy kontrolne, nie chcę przedłużać jakoś. Mamy M i A. Dobra, kontrolne różne, czyli moja trójka niestety pusta. To teraz sobie do czwóreczki przejdziemy. W czwóreczce mam tutaj jedno słowo, widzę, w zielonej, a w różowej mam też jedno słowo. W bonusie nic się nie utworzyło. No trochę brakuje, brakuje G i U na przykład, żeby był ten bonus. Zobaczymy, może dadzą. Mamy T oraz O, X. Mamy T w bonusie. Ok. T mamy, X tutaj nie ma. Ok, teraz zielona. Ok, tu jest X, nam daje słowo drugie, max.
Mam nadzieję, że coś wpadnie, że nie wziąłem pustych. T i X nie widzę. Dobra. Mamy E i N. No takie fajne litery. Często się pojawiają. Interes i było nie. I brakuje. Dobra. N jest. I to wszystko chyba. Dobra, idziemy do zielonej. E, N szukamy. Dobra. O, mamy słowo teza. To jest trzecie. Dobra, idziemy dalej. Mamy O i C. W bonusie nie ma. W nie było. P też nie było. Dobra. Teraz zielona. O, chyba będzie pusto. Coś się tu nie układa. Może jakieś zaskoczenie będzie. Dobra. I co? I ostatnie dwie. Mamy D i I. Czy te I coś daje? W bonusie nie ma. Dobra, jest I, jest I. Jest D. I. Mamy interes, ale to jest drugie. No, szkoda. Czyli tutaj nic nie ma. Ok, idziemy do kolejnej, do zielonej. Wychodzi, że będzie pusto.
No wziąłem puste zdrapki, no. Siódemki zabrane, wygrane. Tutaj jest raz, dwa, trzy, trzecie, czwarte. Czwarte słowo nam powstało chyba. Dobra, zobaczymy kontrolne. Zobaczymy tutaj w ogóle w bonusie ile było. No trzydzieści złotych nie chcieli dać, a my mamy kontrolne różne. A ile tu było w bonusie? Czekajcie. Tu w bonusie w trójce było no pięćset złotych. Bardzo by się przydało. Ale niestety pusto. I co? I ostatnie na dzisiaj z numerem dziewiątym. No dziewiątki potrafią być szczęśliwe w tych krzyżówkach. Nieraz się przekonałem. Mamy O i E. Oczywiście no tutaj jedno słowo powstało. Jan w zielonej. I szukamy O i E. Nie chcę przedłużać, szybko chcę to zrobić. O i E. No, gdyby to był mój wkład, to raczej bym no nie kupił tych trzech krzyżówek, bo to jednak jest ryzyko, ale jak wygrana, to już można zaryzykować. Powstało pierwsze słowo okno w różowej. To jeszcze dwa razy O i E. Dobra, teraz zielona. Bolonia. Yoga. O, więcej nic nie widzę. Kolejno jest H oraz U. No to wiemy już, że R nie będzie, bo by nie może być trzech bonusów. No to trochę nam będzie chyba blokowało te R, U i H. No nie widzę więcej. Idziemy do tej, o tutaj mamy Unia słowo, ale to jest chyba drugie dopiero. U i H. Tutaj jeszcze jest H.
Mamy S i C. Dobra, T S coś mi mówiło chyba. Dokładnie tu jest drugie słowo same. Patrzcie, i sen jest wygrana. Super. Jest zwrocik chociażby. No i fajnie. I coś jest, super. Sen, okno i same. No kolejny raz mam wygraną w numerze dziewiątym. No fajnie, na pocieszenie coś będzie. S i C. S, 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 tu jest S. I chyba to wszystko. I co? Zostały nam trzy ostatnie literki. Mamy B i D. W bonusie jest B, no to tylko Z brakuje. Różowa. Elki no nie było. Może coś jeszcze będzie. B i D. Dobra, nic więcej tutaj nie widzę. Teraz zielona. Mamy kolejne słowo Ada, ale to jest chyba trzecie na tej zielonej. Potem kontrolne wszystko nam powiedzą. Dobra, i co? I ostatnia literka. No może L by dali. Wtedy by było pięć, yy, co ja tu patrzę, cztery słowa stuwa. No to by było fajnie. A dali F. No. Się wysilili. No. Dali chyba najgorszą, jaką mogli dać. Tutaj w ogóle nie widzę. Dobra, nie ma co przedłużać. Wygrana w bonusie to było pięćset też. A my mamy trzydzieści złotych. Zobaczymy kontrolne C. C, C, C. Dokładnie. No i fajnie. Coś mam na pomnożenie. Super.
Wkład na dzisiejszy odcinek to był dziewięćdziesiąt pięć złotych. To była wygrana w konkursie u Niuli. No, udało mi się wydrapać trzydzieści złotych. No, tak jak mówiłem, nieraz nie mam szczęścia coś do tej krzyżówki. Co rusz to, to jakieś zwroty tylko w niej są. No zobaczymy. Może kupię na jakiś inny odcinek krzyżówkę. Zobaczymy. Dobra, dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz Aniu Ci serdecznie dziękuję za to, że wygrałem u Ciebie, za ten przelewik na, na te zdrapeczki i co? Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.